No halo, witam wszystkich, z tej strony Alaron. To jest Battlefield cztery. Pierwszy i mam nadzieję nie ostatni odcinek z B F K, bądź na P L K. Dobra, jesteśmy na mapie Strefa powodziowa. Obecnie gram technikiem. Muszę powiedzieć, że to już nie. Muszę powiedzieć, że o ile technikiem w trójeczce grało mi się słabo, ze względu na koło niebo i słabe bronie główne, to tak w czwórce karabinki według mnie dostały w postaci cholernie, cholernie wysokiego współczynnika celności yy, strzału z biodra, co właśnie w takich zadaniach miejskich daje im zajebistego kopa. Dobra. Trochę sobie przyciszę grę, żeby coś było słychać. Dobra. Dobra, zaraz pewnie zginę, ale chuj. Strzelasz po tyle. Lecimy, lecimy. To jest jakiś znacznik. Aha, w ogóle co jest do cholery jasnej? Australijski helikopter jest w ogóle. Dobra. Jest. Obecnie brakuje mi chyba ze sto punktów do Srawa. Wraca. Obecnie w trójce. Ostatnio był P V pany w dwójce. Chyba tam drugi nawet. Jak widać, Sraw jest właśnie pomalowany. Gwiazdeczka takich rzeczy wejdzie. A akurat tak sobie zrobić. Nie ma problemu. Pokażę nawet, co tam mam podblokowanego. Chociaż nie, z tego ekranu się to raczej nie uda. Muszę powiedzieć, że cholernie dobrze gra mi się też e, tymi B M P.
Bo od kiedy mają te dwanaście pocisków, to, to, to jest cholerna moc. Tak można napieprzać. W stosunku do trójki to naprawdę o wiele lepiej mi się gra w B M P, także. Ale za to z drugiej strony jak dla mnie, nie wiem, może dlatego, że niewiele odblokowałem, ale czołgi się jakoś wyjebiście nie prezentują. Się ze mną biegniesz, a to chyba nic nie wiem. Średniejsze póki co ogarnięcie. Oczywiście się... Oho, coś leci. Tutaj. Siema ziomek, gdzie ty jesteś? Zaraz masz tam pod górkę. Jezu. Raczej nie miałem szans. Tak, no oczywiście. Zasięg B F cztery jest dopracowany póki co, czyli przeskok przez barierkę i jest jedną trzecią H P. No bo przecież to jest tak chuj niebezpieczne. Nie wiem, nogi się, nogi se połamał. Żeby się z nożem bawić, bo jeszcze jakiś cwel obok niego tutaj sobie. No jednak nie. A wiadomo o wszystkich problemach związanych z crashami. No, oczywiście obracające się same ciała, standard Battlefielda. A problemów z crashami serwerów i samej gry to no już nie trzeba nikomu mówić. Kurwa mać. Jezu. Cholera jasna.
Do wszystkich drużyn zbliża się wrogi pocisk.
Shit. Na tą szmatę starczyło. Spierdoliłem odrobinę, no ale mniejsza. Jezu, ten. Co to było? Dobra, popróbujmy z strawikiem. Okej, dobra. Stój. O. Mabem to to, żeby było. No zostawmy to bez komentarza. Tak, fajnie, ziomek, spoko. Zostać strollowanym przez jakiegoś cholernego cwela. Dobra. Skoczyć do B P. Wziąć do P na C. Zobaczymy, jak się powiedzie. Dobra, jest tutaj na
Uwaga, straciliśmy cel Bravo.
To Zunia. By the way, mamy wszystko kupowane na nich. Wow.
Transporter, uważajcie!
Ona aktywna. Daje czasem cholernie dobre rezultaty.
Nieprzyjacielski transporter, uwaga!
No i ze Srawa poprawić. A to jest, jak się walczy P V P z innym, czyli praktycznie O, jeszcze granacik. To jest, jak się walczy z B M P versus B M P, szczególnie jak mają takie same buildy, to naprawdę. Jak jeszcze się ma w zapasie R P G, to przeważnie się dobrze powiedział. Coś się...
Cel Bravo zneutralizowany.
Okej. Aha.
Żołnierz wroga, uważajcie!
Gdzie jesteście?
Pojazd wroga na zachód od waszej pozycji.
Tak. No nie ma chyba. Nie. A! Dokładnie, dokładnie, srawowo. Pięknie. Dobra, to jest to akurat, co lubię w tej grze. Przecież najlepiej się bawi, najlepsza zabawa jest z helikopterkami. Ale póki co zajmijmy A. Dalej, dalej. A. Max sto, M K pięć. Totalnie chujowy K M. Jak dla mnie to jest porażka. Po prostu przebrnąć go szybko i dorwać się do y, typa osiemdziesiąt osiem, który z kolei dla mnie jest zdecydowanie zajebisty. Bardzo fajnie. Pociski wchodzą. Jeśli chodzi o magazynku, <clears throat> że ogólnie fajny gnacik. A co mnie właśnie w, w supporcie cholernie wkurza, to że mu na początku zabrali C cztery. No a ulubioną zabawą w trójce moją były no dżihad jeepy i ogólne zabawy z C cztery. No, poszło. Można się łatwo domyślić, jako że miałem około osiemset yy, kili na C cztery. Dobra, wyskakujemy. No co jest? Dobra, znowu ze srawa kupiłem. Mnie czasem. No, miałem około osiemset kili C cztery, czyli... No, czyli, czyli sporo było tej zabawy. No a tutaj support na początku nie ma C cztery. I trzeba przejść całą długą drogę do C cztery. Jeszcze do niej nie doszedłem, ale się zrobi kiedyś. Dobra, mają C.
A kolejne, co mnie wkurza, to no, M dwieście czterdzieści dziewięć dostępne tylko za zrobienie misji w kampanii. To jest kurde niezrozumiałe. Ulubiona moja broń w całym B F-ie, na której miałem tysiąc pięćset. Już chyba do tysiąca pięciuset na koniec dobiłem killi.
Zauważyłem pojazd! Ruch pojazd na południe od was!
Jestem jakiś upośledzony? Mam takie wrażenie. Szmato, odwal się. Jezus! To się nazywa sfailowany. Co? Zos... No jebać. Dobra, ważne jest, zginął. Dobra, dobra. Ale z drugiej strony odblokowałem Srawa, czyli to, co chciałem. Helikopter jest niedostępny póki co, więc sobie nie wskoczę na dach. Szkoda. To się pobawię medykiem.
Zauważyłem wrogi pojazd na północ od waszej pozycji.
Cholera, nie wziąłem torby chyba leczniczej. Albo wziąłem, nie pamiętam.
Widzę żołnierzy
Dobra, obronię się.
Trzymaj. Pierwsza pomoc.
A nie. Co do mnie strzela? Ale daj mi obrażenia. Co do szturmowca, to te karabinki szturmowe są w miarę okej. Ale i tak jak dla mnie dostały dosyć pokaźnego nerfa, ponieważ te, które są szybkostrzelne, no na większą odległość się średnio nadają. Naprawdę mówiąc się w ogóle nie nadają. A te do strzelania na odległość, jak właśnie S A R, też jeszcze nie wypróbowałem M szesnaście, no to jednak z bliska zostają yy, rozjebane totalnie. Co jak dla mnie jest jak najbardziej pozytywne, bo w końcu nie ma mm, zabaw typu wezmę M szesnaście i rozpierdolę wszystkich jak chcę na każdej odległości, co miało miejsce w trójce. Siema. Narka. I później się widziało ziomków tam z piętnastoma tysiącami killi. M szesnaście. Także no to to...
Widzę wrogiego
Ee, no mógłbyś już zginąć, na serio. Dzięki. Co sobie tutaj czekasz? Idź.
Widzę wrogiego żołnierza, uważajcie!
Dobra, też możesz zginąć.
Uważajcie,
Mhm, tak, no bo ja mu coś przecież zrobię. Nie trafię.
Masz rzucę granatem.
Nieprzyjaciela!
Bo ja mu tym granatem zrobię. Obrażeń. Aha, Javelin. A właśnie propos Javelina. Też uwagam, uważam, że ogromnego nerfa dostał. Lekko bezużyteczny mi się teraz wydaje, bo zadaje obrażenia naprawdę niewielkie, większe od y, Mawa, R P G, a do tego strzelając w tył, żadnego buffa do damage'a nie dostaje. Na rozwalanie z Javelina cztery hity pojazdów to to jednak <clears throat> cóż, ono raczej trudne. To mi za plecami stoi. Chodź, się leczyć. A no, super, super mam sporo ammo, szesnaście. Ładowałem go, bo za dużo spamiłem. A wrócąc do Javelina, no to jak na razie uważam go za totalnego, totalny shit. No i nie używam. Tutaj widać, przynajmniej tak jak ja widzę, Srawik jest i jak najbardziej spoko. I raczej będzie on moim głównym R P G-owym mechanizmem. Następne co ciekawego jest w czwórce. Wiadomo, wszyscy mówią, ale cóż, pozmieniane w ogóle cała mechanika gadżetów, to mnie bardzo cieszy, chociaż i tak nie jest ona w stu procentach wolna. No tak to by na technice łazili sobie ze srawami i R P G-ami naraz. I mieliby tam po osiemnaście tam, no tak, po osiemnaście około z ulepszeniami wszystkimi rakiet, to by było wiadomo porąbane. Yy, no ale poza tym jest praktyczna wolność, można stosować jakie się chce kombinacje. Yy, czyli na przykład yy, nie jest tak, że zawsze muszę mieć defibrylator, na przykład na medyku, co z tym było na niektórych mapach irytujące w trójce, gdzie na których defibrylator się w ogóle nie przydawał, zamiast wziąć apteczkę i granaty. A teraz jest taka opcja, co jest jak najbardziej fajne. Dobra, ustawić sobie Dingosa do wykrywania ludzi. Cóż, nie wiem w jaki sposób on z wysokości, nie wiem, siedemdziesięciu metrów wykrywa ich, ale to taki tam szczegół. Czuję, że sobie wysnajpię chyba muchę co najwyżej.
Bo widzę tutaj. A, no jednak muszę ładnie killerki. Widzę, że pode mną tutaj. Będę tutaj zahaczył, ale mniejsza. Ciekawe zabawy. Okej. Okay. Pomyślam, to jeszcze ciekawe. Dobra.
Uwaga, cel Charlie pod naszą kontrolą.
Ej,
Uwaga, cel Alfa zneutralizowany.
I wiecie o tym. Szku. Dobra.
Przejęliśmy kontrolę nad celem Alfa.
Łamać knajpowanie. A to, co zrobili z knajpowaniem, to jak dla mnie średnio mi to pasuje. Że usunęli wszystkie te slashe i zawsze wchodzą animacje, a od przodu można je kontrować, bo o wiele trudniej jest się tak bezpiecznie nożem bawić. Co to za bot? Chodź.
Uwaga, cel Charlie został stracony.
Znacznie bardziej lubiłem mechanikę w trójce, czyli normalny slash z przodu, animacja w tył.
Rzucam granat!
No i tam około pięć, nie wiem, sześciuset killi z noża jednak było.
Żołnierz przeciwnika w drodze!
Dobra. Aha, Tiger. Dobra. Idzie o piłce na głowę. Nie za dużo. Dużo, głowa boli.
Do wszystkich, do wszystkich! Dostarczono zaopatrzenie!
Rzeczy, dobra, tu coś biegnie.
Widzę wrogiego żołnierza, uważajcie!
Um.
Żołnierz wroga, ostrożnie!
Dobra. No widzę, że to to się raczej kończy. I pewnie... No oczywiście. Standardowe crashe, crashe B F-owe muszą wystąpić. No ale cóż. Jednogigowy patch dużo wniósł. Nawet nie mam pojęcia, czy to się teraz nagrywa. No jak tak, no to dzięki wszystkim za oglądanie. No i do następnego.